Przez trzy rundy frajer nie będzie, hopie, za Kraków trzeba. Jak trafisz na Kraków, to nie płacisz, wiesz o tym?
No
Kraków mu odłączyłem od prądu frajerowi. Proszę.
Co
Odetnij mu zasilanie, kurwa, w tym Rzymie frajerowi. Bo nic innego poza tym nie ma, kurwa. Przecież on jest tak biedny, jak mysz kościelna. Przecież on przegra ten mecz, debil pierdolony.
Ci chłopie na głowę, no i chuj cię mutuję, bo mnie nie będziesz wkurwiał.
Wszystkich bombę zrzucić, albo was wszystkich do akwarium, kurwa, wsadzić bez wyjścia, żebyście się potopili, kurwa, w męczarniach.
Ale czemu?
No bo jesteście, kurwa, zjebami typowymi, kurwa, ściekami ludzkimi.
Ale czemu?
No wasze zachowanie jest pojebane, rozumiesz, że takiego zachowania w życiu nie widziałem. Jesteście popierdoleńcami. A, pytka!
Przerwało cię.
W chuju to mam, że mnie przerwało. Jego matka se kurwa kanapek na wycieczce do Krakowa nie zrobiła i zdechła z głodu frajerka nad Wisłą. Dziwka pierdolona, jebać graczy Lisandry. Wytyfy, ja nic nie pikłem.
O,
Kurwa, i dostałem tower hita, no przez ciebie, kurwa, gojowczyk, zamknij tą pizdę.
Jak on się kurwa chichra, te!
No tak.
Nie grasz, to zamknij mordę.
Czy wbijasz, czy nie?
No przecież mam loading, no co ja na to poradzę? No.
Mam loading. Mam loading.
No mówię wam, kurwa, loading.
Myślę, że cały czas, że ma to, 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 to Lola, kurwa, i mu się ładuje ciągle.
Jaki to jest głupie, many.
No ty kurwa, ja mi loading.
Pierdol, no, usuń. To wszystko jak nic. O kurwa.
Kurwa. Widziałeś to?
Giga, kurwa. O kurwa.
Przecież ty też w to kurwa grasz całe, całe życie.
Ja już to nie gram w ogóle, bo mi się nie chce, wiesz, teraz cheaterów to tym, na tym. Nie ma sensu grać w to grę teraz, nie? Totalnie.
No kurwa, życia nie ma, no to udaje życie w grze, nie?
Górna taśma flex baterii jest od zasilania i wystarczy Dolna, o ile się nie mylę, jest od modułu zawierającego dane na temat tego komponentu.
Ja w Fortnite nie ma teraz budowania, nie? Przecież te dzieci to kurwa nie, chyba nie wiem, nawet nie wiedzą, kiedy strzelać teraz. Z tego budowania. Pierdolone dzieciaki, kurwa, niedorozwinięte.
Wracając do tego, co dzieje się na ekranie. Właśnie zdemontowałem głośnik rozmów wraz z
Zabrano im kurwa bud- budowanie, to jakby nie wiem, kurwa, bez nóg byli.
Jebane kurwy dzieciaki dziesięcioletnie, rozjebałbym im czaszki, uciąłbym im kurwa głowy tasakiem za te budowanie w Fortnite jebane.
Możemy zagrać w Fortnite, jak chcesz.
Możemy, ale to potem. No wiem.
No i dobrze.
Okej, I report you.
Why?
You have cheats.
No, I don't have cheats.
I'm joking.
Rozpierdoliłem. I to takich napoconych, a taka kurwa jeba... Nie.
Ale ty masz kurwa pecha w chuj, że on ci tego nejda kurwa w dupsko wsunął, nie?
Bez kitu, no lewym pośladkiem.
O kurwa.
Ej, śmietana.
Ej, ty kurwa, normalnie zasnąłem.
No co ty pierdolisz?
<laughs> Przysięgam. Zamknąłem oczy, wypierdoliłem głową do tyłu i se normalnie śpię, chłopie. Mi obudziło, jak dołączyłem do ligi, kurwa. Taki lekki sen, chłopie, miałem.
Jaki odkleił jebany!
Dobra, to może być kurwa ciężko.
Ej kurwa, mam dywan pod nogami i się tak naelektryzowałem, że zaraz chyba komputer wysadzę.
Pomóż mi, huknij ją.
Tepek leci.
Co to poleciało? O kurwa.
Jaki mystery box!
Ja sobie pierdolę.
No nie wiem, no jeszcze kurwa nie zabiję.
Mine.
Kurwa cfelu, no nie wiem, bo mi jeszcze ucieknie, ja pierdolę. Chuj mi spierdolił, frajer jebany. Wiem, wiem, wiem. Jaką ja jestem kurwa dętą parówą!
Legendarkę z
Nie no kurwa, ale chuj mi w dupę, przecież nie umiem trafić żadnego tego kurwa pierdolonego ulta. Kurwa nie wziąłem pora, że żarnurza se nie wziąłem, jestem trochę odlepem bardzo w chuj.
Żarnurza!
Ile on ma maestrii? Też się
Na jakiegoś śmierdzącego.
Ja się zajebałem w akcji, kurwa. Musisz. Kurwa mać. Jak dostał kurwa z krakowskiej maczety w plecy frajer.
Kończą no.
On tak między łopatki dostał skurwysyn.
O, frajera chłopie pogrozgromiłem.
Cofnijcie, kurwa!
Mielona kary,
piętnaście H P ma.
On się rusza jak bot. Nawet mu myszka tak chodzi.
Leder piętnaście H P ma.
Nawet mu myszka tak chodzi, chłopie, jak botowi, nie? Tak płynnie.
Tak.
<laughs> Ty to widzisz.
Patrz.
Ja tu Spoko, masz dwa, trzy, kurwa, jebane
Jesteś frajerem,
Ty kurwo cfelu, bym ci wyjebał do ryja kopa, czaisz to? A ty w co grasz teraz? Ty w co grasz, kurwa? Snake'a, ty idioto skończony? Jebać ci dziadka cfela, frajera, nazistę. Ty kurwa dziadek w obozie koncentracyjnym go jebali do dupy. Na frajerni siedział cfel. Buty kurwa naprawiał Żydom, frajerze. Co to pierdolasz, ty jesteś do ryja, jebać starego. Kurwa, frajerze ci kurwa całą rodzinę, rozumiesz? Zakopał ją w lesie. Śmieciu, musisz się odzywać, coś pluć. Cfelu polski. Ty kurwo jebana, ze wsi. To, przerwa w plonach, bo zima jest i se pograć możesz, nie, frajerze?
Spadam stąd!
Chyba kukurydzy nie trzeba zbierać, pedale ty, śmieciu. On mnie Polacy kurwiają, Jezus, przepraszam.
Już, płaczesz więcej?
Spajki w strefie odrodzenia.
Eee,
Spadam stąd!
unlucky.
Clear tu jest.
To ty żeś rzucił.
Co?
Menelu.
Daj mi, daj mi, daj mi, daj mi kulę, daj mi kulę. Ej!
Uwaga!
O kurwa, bez klik.
Do dzieła!
Ja ultuję. Kurwa, więc czterdzieści dwa, dwa razy po headzie.